Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na coś, co się nazywa foodbook. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, to już Wam mówię. Chodzi o to, że pokazujemy, co jedliśmy w ciągu całego tygodnia. I w sumie ja Wam pokażę po jednym daniu z każdego dnia, w ciągu tygodnia właśnie. Dzisiaj jest to obiad. Są to krokiety z mięsem, z warzywami. I jak widzicie, to jest bez panierki, jest troszeczkę zdrowsze. I tutaj na zewnątrz <laughs> jest posypane koperkiem, szczypiorkiem, bo ja uwielbiam szczypiorek, w ogóle do wszystkiego bym mogła walić pełno szczypiorku. Tak więc tak prezentuje się danie. Zaraz Wam przekroję i pokażę mniej więcej, jak w środku wygląda. Więc w środku wygląda to tak, jak widzicie, są tutaj w środku warzywa, groszek, marchewka i kukurydza. No i tak to właśnie wygląda. Zapraszam na jutro. Pa, pa. Cześć kochani, witam Was w moim foodbooku. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne danie i dzisiaj będzie to śniadanie. Na talerzu mam omlet, który widzicie troszeczkę mi tu się poprzypalał, ale to nic nie szkodzi. I tak będzie smacznie. Więc tak, co tutaj mamy w tym omlecie? Oczywiście standardowo jajka, przyprawy, sól, pieprz i odrobina chili. I już tak w samym omlecie mamy cebulkę, szyneczkę, pomidorka, paprykę, cebulę. Aha, i jeszcze dodałam takie warzywa mrożone, tyle że wcześniej je ugotowałam i był tutaj brokuł, groszek i kukurydza. Więc tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A teraz idę jeść. Pa, pa! Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym daniem z mojego foodbooka. I co my tutaj mamy? Tutaj jest oczywiście śniadanko, jak pewnie widać. Są tutaj dwie kanapeczki z szyneczką, w ogóle taki jest tutaj chlebek taki sezamowy, szyneczka, ser, pomidorek i oczywiście szczypiorek. I do tego tutaj są takie cztery kiełbaski, które są z czarnym pieprzem i ten czarny pieprz jest taki naprawdę wyczuwalny. Nie są one jakieś takie mocno pikantne, ale po prostu pieprz jest pod zębami wyczuwalny. Jest one całkiem fajne, bo jest 90% mięsa, więc to jest w miarę dobrze. No i to było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym daniem z mojego foodbooka. Jak widać, to jest też śniadanie, tak jak ostatnio. I tutaj mam takie ciasteczka dwa. Są to ciasteczka zbożowe z firmy McVitie's. Słucham. I do tego mam jogurcik taki o z płatkami toffee. No i w sumie to było na tyle, jeśli chodzi o moje dzisiejsze śniadanie. Jest skromne, ale mam nadzieję, że te ciasteczka dodadzą mi energii. Jak coś, to mam jeszcze tutaj obok sobie zostawiłam dwa, bo one są pakowane po 4, więc może jak coś, to sobie się dopcham tamtymi dwoma. Dobra, to zapraszam na jutro. Pa, pa! Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. No i dzisiaj zapraszam Was na kolejne danie. Tym razem jest to drugie śniadanie. Pierwszego nie udało mi się nagrać, bo rozładowała mi się kamera, no i musiałam ją ładować. Ale to w sumie były zwykłe płatki z mlekiem, więc nic ciekawego. Tutaj mam coś troszeczkę <laughs> niezdrowego. Jest to zapiekanka, taka mrożona, upieczona z serem. I żeby troszeczkę zdrowiej było, <laughs> dodałam tutaj czerwoną kapustę, pomidorka i ogóreczka. No i to by było na tyle. I do tego zrobię sobie za chwilę zieloną herbatę. I to jest ostatnia moja ulubiona zielona herbata. Jest ona naprawdę smaczna, polecam wszystkim. Polecę jeść, tak więc smacznego. Pa, pa! Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was znowu ze śniadaniem, ale w sumie jest to takie śniadanie, które może być spokojnie i lunchem, i obiadem. Tak więc jest to tortilla. Jak widzicie, <laughs> znaczy może jak nie widzicie, bo za dużo nie zobaczycie, bo jest to wszystko złożone już. I tak, tutaj mamy taki placek tortilli, który kupiłam. Jest to taki, jak widzicie, pełnoziarnisty, jest on z ziarnami. Kupiłam go wczoraj w Tesco, bo była fajna promocja. W środku jest cebula, pomidor, ogórek i indyk. I wszystko prezentuje właśnie się tak. Może zajrzymy tutaj, pokażę Wam mniej więcej od środka. <laughs> Więc wygląda to tak, jak widzicie, wszystko jest już tam złożone.